Szanowni Państwo, jesteśmy świadkami ważnej chwili dla osiedla Maślice we Wrocławiu. Otóż zaczęła płynąć woda, która ma zasilić staw przy Parku Rędzińskim. Staw, który, tak jak wszystkie zbiorniki wodne w kraju, ze względu na suszę zaczął wysychać. Mamy nadzieję, że pompowanie wody, oczywiście udało się przeforsować pewne rozwiązania z Urzędem Miasta we Wrocławiu i z odpowiednimi strukturami. Woda pochodząca z odwodnienia wykopu, podbudowę kolejnych mm, osiedli na Maślicach, o czym było w pierwszej części filmu. Właśnie dzisiaj popłynęła tym wężem. Woda jest czyściutka. Jeszcze pobierzemy <clears throat> do szklanki próbkę wody i będzie ok. Jest naprawdę fajna woda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że po dniu czy po dwóch dniach od tego zabiegu uda się w jakiś sposób sprawdzić, w jakim tempie napełnia się ten staw przy Parku Rędzińskim. Tutaj widać, jak duże jest, jaka jest duża, jak duża jest różnica w terenie i jak duży jest spadek. Natomiast mm, myślę, że spokojnie będzie można stanowisko obserwacyjne do zmiany poziomu stanowisko obserwacyjne do zmiany poziomu wody w naszym stawie mniej więcej w tym miejscu. O, jesteśmy tutaj właśnie. I będę się wzorował na mm, wyso- zmianie wysokości zwierciadła wody do wierzchołka tego faszynowania. Na razie to tyle. Pierwszy dzień. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w kolejnych dniach.